Dla nas, strażaków, gaszenie pożarów to chleb powszedni. Niemniej jednak wolimy zapobiegać pożarom niż gasić pożary i być świadkami ludzkich tragedii. Co roku w Polsce w pożarach domów, mieszkań ginie około czterystu osób. dziewięćdziesiąt osób ulega śmiertelnemu zaczadzeniu, a dwa tysiące osób jest poszkodowanych. Paradoksalnie najwięcej ofiar pożarów mamy w budynkach mieszkalnych, w domach, tam gdzie powinniśmy się czuć i być najbardziej bezpieczni. Czy można zapobiec takim tragediom, takim nieszczęściom? Oczywiście tak. Należy jednak pamiętać o kilku ważnych, podstawowych rzeczach. A mianowicie rozpoczyna się sezon grzewczy, używamy instalacje, które znajdują się w naszym domu. Są to instalacje wentylacyjne, kominowe, elektryczne, gazowe i ważnym jest, abyśmy dokonywali przeglądów tych instalacji. Dzisiaj tutaj na tej konferencji jest z nami pan kominarz, kominiarz, który powie, jak często czyścić przewody kominowe, jak sprawdzać przewody wentylacyjne, przede wszystkim w budynkach mieszkalnych, tam gdzie przebywamy na co dzień, tam gdzie powinniśmy być bezpieczni. Nie tylko instalacje ważne są w naszych domach i mieszkaniach. Bardzo ważne jest, jakie urządzenia elektryczne i gazowe użytkujemy, czy je sprawdzamy okresowo, jaki jest stan tych, techniczny tych urządzeń oraz czy użytkujemy je zgodnie z instrukcją, z zasadami bezpieczeństwa, instrukcją producenta, czy są one w odpowiedniej odległości od źródeł ciepła. Tych rad właśnie dzisiaj chcieliśmy udzielić, aby tych pożarów tutaj w domach mieszkalnych, mieszkaniach było jak najmniej. Nie tylko instalacje i urządzenia wpływają na nasze bezpieczeństwo w domach, również ważnym elementem jest to, żebyśmy się wyposażali w urządzenia takie jak czujki czadu czy czujki dymu, które w razie pożaru, na przykład nocą, ostrzegą nas o niebezpieczeństwie. Choć może dojść do pożaru, to uratujemy swoje życie. Jak również straty pożarowe mogą być znacznie mniejsze, bo pożar skutecznie gasimy, gdy jest to pożar w zarodku.
Jeśli chodzi o częstotliwość czyszczenia, to tutaj przepis rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych i administracji o ochronie przeciwpożarowej mówi, że czyszczenie przewodów dymowych cztery razy w roku, czyszczenie przewodów spalinowych dwa razy w roku i przewodów wentylacyjnych raz w roku. W budynkach wielorodzinnych tutaj obowiązek spada na administratora, zarządcę, więc oni bardziej tutaj dbają o tą Skuteczność tych prac, natomiast w domkach jednorodzinnych niestety spada to na właściciela, gdzie większość osób nie jest świadoma o obowiązku takich kontroli, czyszczeniu. No i później mamy właśnie różne przypadki właśnie z pożarów, zaczadzeń, przytruć. Dlatego tutaj, jak już pan wspomniał, dobrą rzeczą jest zakup detektorów tlenku węgla, czyli czadu lub dymu czy gazu, w zależności jakie mamy tam źródła zasilania. Jak się odbywa praca nasza? No, przyjeżdżamy na budynek, czyścimy przewody kominowe, sprawdzamy stan techniczny przewodów kominowych, podłączeń, urządzeń grzewczych i wentylacyjnych. Oceniamy, czy jest to prawidłowo. Jeżeli nie, no to dajemy zalecenia, żeby było bezpiecznie dla użytkowników. Co tu jeszcze mogę dodać? Znaczy, świadomość osób na domkach prywatnych wydaje mi się bardzo wzrosła, może właśnie przez takie akcje jak ta o obowiązku czyszczeniu czy przeglądu, bo z lat, z roku na rok jest coraz więcej tych kontroli na domkach prywatnych, bo mówię, tutaj domki, domy wielorodzinne czy administrowane przez różne administracje, one tutaj to cyklicznie jest robione, natomiast na tych domkach wzrasta ta świadomość i część, coraz częściej wykonujemy usługi na domkach jednorodzinnych również.
W Polsce w sezonie grzewczym od września dwa tysiące piętnastego do końca marca dwa tysiące szesnastego ponad dwa tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć osób uległo podtruciu tlenkiem węgla i wymagało długiej hospitalizacji, a pięćdziesiąt zmarło. Od września tego roku sto sześćdziesiąt dziewięć osób zostało poszkodowanych i jedna osoba zmarła. Liczby dotyczące pożarów w budynkach mieszkalnych są jeszcze wyższe. W poprzednim sezonie grzewczym od września dwa tysiące piętnastego do końca marca dwa tysiące szesnastego dwa tysiące dwieście jeden osób zostało rannych, a trzysta cztery zginęły. Od września tego roku czterysta trzydzieści siedem osób zostało rannych, natomiast czterdzieści osób zginęło.